To weźmy może... O, git. O, chcesz, chcesz miecz świetlny? Albo tarczę palącą się?
Tarczę, no, by mnie pogardził, bo ja świetny mam.
Wow, to jest dość niezły strój. No to dam olej do góry. Tam do góry, na środku jest, nie? O. Cameron kuleja. Dobra, no to... Hmm. Dobra, to chodź. Jak chcesz, może weźmiesz rękawicę, nie jestem pewien jaki ma stan, ale...
Dobra, wezmę.
E, mogę z nią pogadać jakoś, czy coś? Zabijam ją, czy... Nie, w sumie niech będzie.
No, niech się bawi.
Dobra, idzie. No to spierdalamy stąd. Purpur, dzięki za królową. Aż chyba rzuca. Tum.
Wow.
No i tam sami pójdą. Ja już mam wejść do środka. Ja tam... Royal Flash Plaza. Dobra. trzydzieści dwie minuty do, do military. Szybciutko trzeba zrobić to. Fortune City Botany Club.
Jak biegną
O, lecą, lecą.
taranem.
Op. Dobra.
Tepasz się pierdolę.
Aha, a ty... Ty, ty, ty dziwnie biegasz. Tak też się delikatnie tepając, ale mniej niż wcześniej.
Mi się wydaje, że my tak gramy od początku, nie? Bo ta gra jest ogólnie jakaś broken, kiedy za długo masz ją odpaloną.
To same plusy.
Tepasz się, chuj wie się, kiedy jesteś we mnie, kiedy jesteś za mną, kiedy jesteś przede mną.
W tobie to wolałbym nie być.
Ale też nie. O, git, dobra. Ogólnie to jest jakaś misja poboczna, nawet nie widziałem. O.
Nie, nie chciałem tego jeść.
O Boże. Okay. Piece art I saw in the Clorox Collection.
What?
Super.
What?
Nie wiem.
Czego Wiki od nas chce?
Nie wiem, kurwa, czekaj. Teraz po... Czekaj, to było American South Plaza, nie. Fortune City, nie. Atlantyka to też nie. Pla o, Paradise Mall? To jest to Venice Touch. Cocoa, Chocolate Conversion for Laser, Brandy, Entertainment Iso. Uh, Shanks. Okej, mam to. E, chyba.
Okej. Chyba.
Eee, bo musimy jakiś kurwa kwiatka przynieść sobie. Dobra. Clorox Collection. A, czy to jest na pewno to? Jeszcze do mnie zobaczyć. Mm. Nie widzę nigdzie Clorox Collection, to przykro. Finders Keepers. Nie, Finders Peeper, Peppers. O, wie, gdzie to jest, potem się znajdzie. A, potem będziemy się. Mamy trochę mało czasu z tym, ale czekaj, bo ile, ile czasu zostało tego? Co nie, cztery, trzy minuty. To trzy minuty, trzema minutami. Musimy gdzie w sumie? No, safe house, no to git.
Okej.
Ready to go home, kid?
I teraz oni przy... Teraz military.
Aren't you supposed to be watching T K?
Didn't want to miss the rescue. Don't worry, he's out cold.
Hey, looks like they're coming over the bridge.
Koniec? Super. Podoba mi się, że gdybyśmy się, gdybyśmy się nie pojawili na taką, taką potężną cutscenkę, która dodaje dużo do fabuły, to byśmy mieli, nie, zły ending, nie? I wszystko przejebane.
Hm.
Nie, nie, nie do ratowania, nie? O, a może ktoś jest. A nie, to po prostu
We're at the
A
cutscenka i
first step.
z...
ci oni, ci oni przyjeżdżają.
Raise the bridge.
Fortune City. Ach, to zombie out, out, outbreak. Ale zombie jak ten... Kurde.
Istna horda.
<laughs> No. Dziwne, że przeżyli to.
Taką batalię stoczyli, że łopanie.
Let's go, let's go!
Teraz, ale to będzie trudny przeciwnik.
Ladies!
Pamiętam, jak był przeciwnik też taki potężny.
Jaki łysol.
W...
We mop up, then we grab the survivors.
Był taki przeciwnik, nie? Ostateczny boss w Dead Rising jeden.
Down.
W ostatnim finalnym starciu musieliśmy walczyć na czołgu.
Whoa! Hold your fire!
Na gołe pięści, nie?
First
Eee...
Doświadczony militarny oficer kontra jakiś tam dziennikarz, nie?
daddy, sweetheart.
Fotojournalist. Chuja, rozjebaliśmy go pięściami, nie? Bo w końcu tak, tak działa. Tak to działa.
Have at it, boys!
Chłop ze szkoleniem kontra chłop z zerowym doświadczeniem bojowym.
Versus, versus dziennikarz, który umie, umie robić cykać foto, nie? Oraz był siedemdziesiąt dwie godziny w, w tego, w galerii. Aby...
Wystarczyło, żeby się nauczyć walczyć.
No.
I teraz to ich nagrywa. O, jaka bitwa!
Kurde.
Ale wyzwanie mają.
Cholera, goście jakiś gaz ulotnili. Gadaj, że militar zostanie rozjebana, nawet, nawet bez naszej ingerencji, nie?
Look at this waste of ammo! What the hell? Come on! Drop, you son of a bitch! Come on!
Wow.
Oh, my face! Oh, God, it burns! It burns! Oh, help me! Hold still, man! I'll shoot it off!
Dobrze, że mówi, nie? Zamiast pomóc.
Dokładnie.
A też jest gaziel, co tam?
Can't see shit in this fog.
Dobrze, że te, dobrze, że te zombiaki są na hita z baseballa, a nie defaultowego. Jak? Zapomniałem. Skill issue. Widać, że wojskowi.
Wiesz, profesjonalna armia.
A, a ten na hita, nie? Z głowy poleciał. Nie wierzę. Apokalipsa zombie jest na wolności przez już kilka lat albo kilkanaście. Co, co robią wojskowi? Strzelać w głowę? Nie. Po nóżkach. Po czym zadają w jednego zombiaka.
Nie lepiej inaczej.
A, a ich łącznie jest pięć na zewnątrz. <laughs>
No wiesz, armia tak działa.
Jak to jest możliwe? Jak to jest możliwe, że w grze jest bardzo dużo zombie i jakby to, to, to gra nie waży dużo, to, to nie waży dużo, to jakby dużo zombie jest i się zabija dużą ilość zombie. Jak oni w ogóle widzieli to wszystko przez kamery, kiedy był cały gaz, te kamery to chyba musiały być w cholerę wysoko.
What the hell just happened?
What the hell just happened?
Zombies can't take out a military column. They can't, can they?
No nie.
Maybe the zombies can't, but those happen.
No chyba, że wojsko jest przedstawione jak w każdej grze.
Look, it's Rebecca.
To zombie.
Czyli bezużyteczne gówno.
What is she thinking?
No. What is thinking? Trzeba wiem, gówno widzi. Oczywiście kamery widzą wszystko.
No, Daddy, didn't you see?
That was the military rescue? How the hell do we get out of here now?
We're gonna have to go out there and find a way out ourselves.
Now everybody wait a minute. There's another part to standard operating procedure. My understanding is if there's a problem with the rescue operation, there'll be another attempt in twenty-four hours, if it looks like there's any survivors.
What do you mean, your understanding? You knew plenty about standard operating procedure before.
Hey, hold on, Missy. Wasn't supposed to happen like this. I'm the only reserve man who made it here alive, and I'm doing my damnedest.
Wiem jeszcze.
And what if that rescue fails? Huh? Everything else has gone wrong so far.
Firebombing. It's the only way to get rid of 'em. For good.
Firebombing?
Fire bombing! A gość patrzy w ogóle, nic nie, siedzi, nic nie mówi.
Wow.
I have to go get Rebecca.
Chuck, be careful.
On musi chwycić Rebekę.
If those things can take out the military,
To nas na pewno, bo jesteśmy Chuckiem. Nawet dwoma.
No, my, my po prostu walniemy z baseballa z, raz gościa, gość poleci na jakieś pięć metrów. Może się zżyga, ale co to zada nam może pół H P.
Dokładnie.
Jeden pasek, no maksymalnie. Dość. Spodziewałem się tego. Dobra, czekaj, jeszcze zapiszę grę. Sobie parkour. Bądź przy tym tego, przy tym evencie w sumie. No bo w sumie zapisz, jak chcesz. Tylko chuj wie, czy zapisywanie coś ci daje, szczerze, nie jestem pewien.
Nie. Na pewno daje mi to, że mi poziom się zapisuje.
Chyba tak. Save. No właśnie, lewe. No, bronie ci znikają nagle wszystkie na ziemi, które miałeś.
No tak od... Głupie.
No dobra. Mm, dobra. Na czym ja ten skończyłem? Message expired? A właśnie, bo to, to główny, bo... Zobaczcie, pa. Szczerze! Gość są na hita. Dobra, to jest trochę po prostu O P broń, nie. A jaką inną ma mamy? Baseball. Ale, o właśnie, czekaj. Baseball. Zobaczmy, jak, jak baseball sprawuje, nie? Się z tymi bardzo potężnymi wrogami.
Na pewno bardzo potężnie. Co to baseball?
Jeszcze gwoździe no, aby, a wiesz, aby, na hit, aby się upewnić, że na hitę zejdą jednego. Jednego to wiedzą. Zobaczmy, jak bardzo są silniejsze od zwykłych. W ogóle cały, cały, cały miarka będzie od tych specjalnych, nie? Błagam. Nie, one wybierają, kto jest... Tak, są na hita. Nie, nie, nie są na hita.
<laughs>
Walnąłem raz gościowi i żyje. Z baseballa nie są na hita. Dobra. Pora zmienić misję na, na inną.
Walnąłem go jeszcze ognistym mieczem, też jeszcze nie umarł.
No ale dobra, O P, dobra. No i no, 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 jednak są O P wrogowie. To to, że mamy rękawice, które hitują każdego. A w sumie czekaj. No są na dwa hity z tego. Ale wciąż są podatne na moje potężne ataki, pa. A w sumie wygląda. Eee, gościu wgryzł we mnie. E, O P. Gościu ma inne ataki.
Wow.
To nie jest tak źle w sumie. Dobra. Ale no, to wciąż jest coś mało ich jest jak na tutaj. Nie wybiegają, ale...
I tak są puszki słodkie.
Tarcza z, ogniem, z ogniem jest cholernie gówniana, nie?
Co? Nie jest kobieta tego.
Czemu zabraniasz jeść kobiecie?
Kobieta jej rękę.
No, może smaczne.
Zobaczmy na K P. Jest. Gość się wgryza we mnie. Znowu. Już nie idź za mną. O, dzięki. Jest zielono tutaj bardziej, no to tak botanicznie, eko. Ekologicznie trochę. Zapomniałem, jak baseball jest O P bardzo.
Ojej.
O kurde, znowu kto mnie gryzł?
Gryz się.
O, spierdalam stąd.
To dobrze.
Zapomniałem, jak bardzo O P jest w sumie ten mm, baseball. Jest dość... No i szybko atakuje bardzo i duży ma siłę rażenia. Gorzej z damage'em, ale to w sumie nikogo nie interesuje, bo i tak wrogowie lecą na hita, a ci specjalnie na dwa. To chyba, że jest noc, wtedy każdy jest jakiś lepszy. Ciekawe, czy ta... Oni też są chyba lepsi, no to lepsi, lepsi są jeszcze wtedy. Cholera, ile tu jest? Ja idę sobie stąd. O, pyk. Już, już, już wygraliśmy z nimi, nie? Goście żrygają, ale to...
Oj, życie. Aż się napije wódki.
Tyle idź. To na hita jest, nie? Nie umarł. Nie umarł.
Nie jeszcze kaszel na mnie.
Bo...
O co na mnie kaszlą?
I porąbcie to. Ty się dwóch pole, poleci. O, mizeria. P L.
O.
O, znowu się wgryza mnie.
A mnie obrzygł.
A to jest... Kurwa, jaki kałach, ty! To jest, to jest M... Kurwa, to jest M K.
Nie.
A nie te S S G.
Nie, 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 nie wgrywaj się.
Szybciutko, tylko szybko, chodź, chodź, chodź. O cholera, no teraz gości, ale zwykły mnie gryzł. Kosmetyka Casino. Jeszcze musimy przyjść do jednego marketu. W poszukiwania kwiatka. Ach, te kwiatki, dobrze, że musimy... A właśnie, my musimy pewnie go stargać. O cholera, a w sumie. Ale się gość...
O kuźwa, co? Ja chcę po rybę.
Wow, ty, uspokójcie się troszeczkę. Um.
Nie, kaszel, no Jezu Chryste. Gryzają się dziesięć tysięcy naraz. Człowiek rybę chce podnieść tylko. Jeszcze zwykły się wgryzł, nie wierzę.
No szczerze, to oni robią coś jednak wali. Dobra, to ja sobie napił skacza. Dużo tego nie, to nie wyleczyło. Dobra, jakieś. Dobra, ja, wiesz co, ja miałem tych wrogów. Czas na zganie, a goście lecą nieźle.
O, cholera, to... Oni coś jednak da, robią potężnego.
Jak nas gonią. Nie są aż tacy bezużyteczni, jak się wydawali.
No cholernie, jak ich jeszcze ich jest więcej w tych zamkniętych tych pomieszczeniach w markecie.
Wtedy jest bardzo przyjemnie.
Szczerze, ten, <laughs> jakoś lepiej czuć to, ale gorzej gdybyśmy walczyli z jakimś bossem, to taki ty by się tam wtrynił. Bo? Łup. Nie mogę, nie, możesz, o. Ja pierniczę, to jeden za dużo. Możesz dupę ruszyć, czy ty kurwa śtepasz? Chrun określić troszeczkę.
<laughs> Może jedno i drugie.
A to się przyda do jedzenia. Ach, te cukierki.
W sumie.
Pizza. To też, a w sumie przyda się pizza. To mi się nie przyda akurat. Ale co to gdzieś gej jakiś? Jerzy. Team Fortress gra? Tak. Swobodny Frontier, <laughs> przykro mi już.
Wow.
Już DeadRising dwa jest przyjemniejszą grą od tego, tego.
No to na pewno.
Team Fortress kurde jest spoko, ale no kurde. Wiesz, w sumie to trochę inna perspektywa, bo ja mam w tym w sumie trzydzieści godzin.
Bez przesady.
To w sumie jest bardzo mało, jak na community tej gry. Ale jakby, no. A ja że mam dwanaście, piętnaście może?
Nie, miałem jeszcze mniej. Nie porwało mnie to jakoś.
A, też nie, to jest... Jaka to jest roślinka teraz? To nie? Weź wypidalaj. Biegająca menda. Dobra. To jest ta, to jest ta roślinka? Nie. A może tak? Mam roślinkę.
Okej.
Znacznika, że mi teraz gdzieś indziej iść, więc chyba wydaje mi się, że to dobra roślinka.
A jak cię gonią.
No wiem, ale ja mam roślinkę, jeśli ona pęknie i masz możliwość pęknięcia, to się wtedy zesmucę.
Nawet nie wiesz, że Xenos mi srebro dwa wbił.
Wow. Dobrze, że zrobisz coś tą rangą.
No zrobię coś z nią, spadnę z nią.
No, pewnie nie zagrasz, sama się spadnie.
Nie, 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 zagram, zagram. Już jutro, w sumie to dzisiaj.
Nie no, gościu, nie!
Roślinko!
Boże. Zostawiam na chwilę? Albo nie. Ucho, szczerze? Ja nie wiem, czy to jest roślinka, nie?
Zobaczy się.
O cholera, żgają, o cholera.
Nie, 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 nie. Nie ten guzik nadrzuciłem. O, trafiłem teraz. Kurwa. Nie dobra, nie problem. Za czwartym podejściem się uwolniłem.
Nie wiem, jak ty możesz <laughs> miskikiem wypierdolić trzy dwa inne przyciski, nie?
No, nie. Jeszcze jest tu dziesięciu.
Masz tu.
Ale napić się łyskaczą.
Szybko, weź tutaj zejść, bo... Wiesz, ty idziesz w ogóle dobrą stronę, czy nie? Się trudno, trudno określić, bo chyba idziesz dobrze, bo się zbliżysz do mnie. Ej, ty nie...
Kurwa.
Dobrą, czy ty idziesz w złą stronę, bo nie?
Nie, poszedłem chyba w złą.
Tutaj masz do tego pomieszczenia iść. O, powinieneś mieć oznaczoną tą ma misję. I wziąłeś, ty wbiłeś tutaj, wziąłeś tego łyskacza i się wyjebałeś.
Aha. O, z drogi.
Możesz dalej walczyć z tymi zombiakami.
O matko, co tu się dzieje? Cześć.
Jezu. Lepiej tam drzwi, bo mi się nie chce. A w sumie oni są tak wolniejsi, ale co tam. Ja czy w ogóle ja biorę tego kwiata, bo muszę, czy po prostu tak, nie wiem, ubzdurałem sobie coś.
Będzie śmieszne, jak się okaże, że to był bzdurałeś.
W sumie czy śmiesznie, jakby nie musiałem walczyć z nimi, a same walczenie z nimi jest upierdliwe. O cholera, tutaj jest...
Nie powiem, że nie.
A tutaj są ich mniej w sumie. To jest z zewnątrz. Chyba że to się, to tak... Nie, akurat, no chyba, że wtedy akurat nam się poszczęściło i spotkaliśmy mniej ich, chociaż w sumie nie to obojętnie.
A mi nie.
Zgajcie, kole... O cholera, nie!
Kwiatek!
Nie wiem, czy go muszę mieć, ale ja go muszę wziąć. Nie żyją oni. Ja ich zapierdolę wszystkich. Kwiatka, wszystko.
Kurwa.
Kwiatka, leć, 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 leć! Bierz kwiatka!
Nie mam kwiatka.
No, dobrze, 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 tutaj do drzwi. <laughs> Dobra, to jest coraz gorsza <laughs> gra. Ty masz ustawiony ten cel, czy nie?
Chyba?
No to jest ten, wiesz, botanik, coś tam.
No to zaraz się dowiem.
I tak sobie to jest już Royal Flush, no to trzeba iść do kryjówki. Szybko chodź.
Tak, miałem ustawiony. Z drogi, popierdolęcy.
Idź w lewo. Pewnie go musimy mieć, nie? A jak okaże się, że my naprawdę kurw tego wzięliśmy coś kompletnie innego, nie tego kwiatka.
Nie ma kwiatka! Kwiatek, kwiatek wpadł pod mapę.
Nie! Gdzie, gdzie wpadł?
Pod mapę! Mniej więcej w tym miejscu nagle był i wypadł pod mapę.
A może się zniszczył?
A nie, nie wydaje mi się. Nie wyglądało, jakby się niszczył.
No to chyba to jest koniec z naszym kwiatkiem.
Kwiatuszek.
Tutaj musimy wczytać to, czy nie? Zobaczymy. Podejdźmy tam do niej. Eee, no kwiatek. O, jak, jak pora chyba, kiedy te kwiaty, kiedy kwiatka nie ratowaliśmy, to pora wczytać tę grę i... Czyli ją zostawić i jutro się zagra. W sumie dzisiaj może.
Jestem za.
Bo już kwiatek stracony, już, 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 już nic nie jest w naszej myśli. Ja Boże, jak to się stało, że kwiatek, jeszcze te gejasty są, nie? Idź gejasie, ty. Nie żyjesz, ty. Dzięki.
Spoko.
Gdzie?
U, u, upadł <laughs> i się tepnął.
Czary mary.
Safe house. Drinking too much will make truckers sick. Tak, i tak się tak wstęp co płaci. Piłem wodę jest dużo. A Boże, co? Dobra, pojebać to. Coś, no to.